Witam. Dziś zaprezentuję Państwu Windows 3.11. Posługiwać się będziemy wirtualną maszyną VMware Workstation. Odpalamy, maksymalizujemy. System jest na DOSie, więc trzeba wpisać Win, żeby go uruchomić. OK, system jest już uruchomiony. Przejdźmy zatem do prezentacji. Znajdujemy się w Program Manager. Jak widzimy, nie mamy za dużego wyboru. Maksymalizowałem okno. File Manager, pliki systemu Windows, Close, Control Panel. Kolor jest ustawiony na Windows 3.11, ale mamy różne kolory do wyboru. Wybierzmy ten, czcionka, czyli Fonts. OK i Close. Ports, Mouse. Tu mamy ustawienia myszki. Lewy, prawy, desktop, czyli pulpit. Name, imię. Tu mamy pulpit, 3 jedenastki. Keyboard speed, czyli szybkość klawiatury. Tu mamy date i time, czyli czas i data. Close. Główny pulpit 3 jedenastki.
Registration Info Editor. Close. MS-DOS. Jesteśmy w DOSie systemu, czyli wiersz poleceń. Oczywiście jest po angielsku. Zapraszam na kolejną część.